Ale musimy dowiedzieć się,
Witam was, tu znowu ja, Bartunio trzydzieści dziewięć w Let's Play Test V Skyrim.
smok wciąż gdzieś tu się czai. Rozproszyć się i
Dzisiaj będzie totalny mordor, że tak powiem.
musimy wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Um, będziemy zabijać smoka, jak widać, oczywiście, pierwsze co. Robin już biegnie. Sporo ma kondycji, kurde chłop.
Nie, wracaj! Ciągle tu jest. Złapał Krokiego i Tora, kiedy próbowali
<clears throat> Sorry, że tak długo nie było odcinka. W Minecrafcie też sorry, że nie było. No, trudno. U, zaczyna się. Gdzie jesteś? No chodź tu. O, jest! Tryb. Jebut! Jebut! A niech to. O, dobra, dobra, chodź, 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 chodź. No szkur... Nie no. A nie mogę wycelować. Szlak by to. Hmm. Dobra, złazimy na dół. Będzie rozpierdziel. Ła! Chodź, Fendalu. Miecz i tarcza. Chodź tu! O, fajnie, kolejny level. Wykorzystam go do y, ponowienia życia. Także będę miał słabo. Tarcza. A! Ha, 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 wiedziałem, że tu będzie, po prostu wiedziałem. Wow. Ha, ha, ha. Twoja dusza będzie dla mnie krzykiem. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. O szkur. Kurwa. Dobra, zdrowie. Tak. Um, um, hmm. Łucznictwo nic, no, to broń jednoręczna albo tarcza. Jednoręczna. Ej, to jest jednoręczna. Fechmistrz jeden na pięć. Gitara. Yeah, jeszcze masz, a masz. A masz, debilu. Kurwa. Gdzie? <laughs> Wow. Jest epicki efekt. Gra... A, a, kości, kości, złoto. Mhm, mhm. Uuu. Dobra, sporo kosztują, biorę. Trzane but. No to tyle. Co to? To wyrzucę. Aj. Co się założę, to wyrzucę. To nie ma po co trzymać. Drwal, drwal, ja. Drwal, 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 ja. Ha, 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 ha. Jakież to epickie. Normalnie.
Najstarszy. Z tobą też tak było, prawda? Możemy to sprawdzić.
No.
Jeśli wierzyć starym legendom, smo...
Nareszcie koniec roku, co?
Jedynie smocze dziecięta krzyczeć bez przygotowania.
Napiszcie w komentarzach, czy znacie jakiś fajny, średniowieczny film typu Wiedźmin, Assassin.
Zgadza się. Tak samo jak mój dziadek opowiadał historię o smoczych dzieciętach. Ci, w których żyłach płynie smocza krew, jak sam Tiber Septim.
Bo zaraz cię zabiję.
Nigdy nie słyszałem o smoki. Wtedy nie było żadnych smoków, kretynie.
Dobra tam.
Wracają po raz pierwszy od...
Haha, ale go jechał.
Stare baśnie mówią o smoczych.
A tam. I do tego. Szczerze nigdy nie walczyłem z gigantem. U. Jest kruszyna. Jaki snajper! Ja nie mogę! Jaki typ! Dobra tam. Na uczniu gram? Czeladni, co ja daję? Z tego względu, że Skyrim jest trochę trudne, a ja mam dopiero dwanaście lat. Nie bardzo. Dobra, nieważne. Z serii Bartunio and Game może jeszcze wyjdzie Sniper Light V dwa. I... No, tylko Sniper Light. Jaki snajper! Widzieliście to? Jaki snajper jebany. Ja cię... To było ekstraśne. Uuu, ucieka, ucieka, ucieka.
Dovahkiin! Nie, jest skąd wiedziałem. A bo już to kiedyś przeszedłem. Jebut. Nie wiem, zrobię sobie jakąś fajną skórzaną coś. Ze skóry lisa. Bo to żule spod piwnicy są. Dam wam link do śmiesznego <laughs> filmiku. Ukryty Polski. A jak nie, to sami znajdźcie. Ukryty Polski po prostu. Fajne to to. Żule w taksi, sezamki mniam.
Wiesz, że nie Tak.
McDonald i kisiel mniam.
Pewnej kobiety. Nie u... W Białej Grani nie jesteśmy mile widziani.
Aha, aha, umcy, umcy, aha, aha, umcy, umcy.
Szukamy redgardzkiej uciekinierki pochodzącej z Hammerfell. Może być...
Kogo szukacie?
Nie chcemy kłopotów. Chcemy...
Mam tu parę niezłych egzemplarzy.
Gówna się co?
Hmm, miecze, hełmy, praktycznie
No znajdziemy.
Srata, tata.
wszystko, czego zapragniesz.
Masz szczęście, że nie trącę raz wody.
No coś ty, popiłeś chyba. <laughs> My też nie chcemy kłopotów. Miecze i sandały.
Szukałem cię.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Mam dostar... Zobaczmy. List. To chyba na tyle. Muszę iść.
Eee, masz coś fajnego? Nie. A właśnie, wiem, gdzie można znaleźć łuk łuków. Co ja sprzedam? Co ja, biedny Robin, mam do sprzedania? To tyle. No, zobaczmy ten list. Księgi, księgi, a księgi są.
A Ismira, udało ci się.
List.
Udało ci się zabić smoka.
A nie to mapa. Uuu, mapa! Jak ktoś wie, gdzie to jest, to niech da znać. List od przyjaciela. No do góry! No. Robin. Demonstrum. Bla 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 wy. Bla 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 zach. Bla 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 wieża.
Strażnicy ciągle mówią o jednym, że jesteś smoczym.
Bla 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 dzieci. Srata to. Nie! No coś ty! Człowieku! Nobla mi daj!
Oskara od razu!
Nareszcie jesteś. Strażnicy. Był tam smok?
<laughs> Ależ to śmieszne.
Nie ma co do tego wątpliwości. Ale musi być w tym coś więcej.
Uśmiałem się do łez. Łahahaha.
Czy smocze dziecię?
Kurczę, wgram sobie chyba jakiegoś moda do Skyrim.
Co wiesz o smoczym?
Na przykład na swojskiej kurwa macie. Zamiast fusro da.
Mistrzowie drogi głos. Podobno smocze... Jeśli naprawdę siwobrodzi.
A ja dużo czasu spędzam między tym miastem a tamtym i pokonuję smoki w międzyczasie.
Nie dotknął cię grzmiący dźwięk, gdy otwarły się drzwi. Niebiosa pobłogosławią, a droga.
A właśnie, teraz wam coś śmiesznego pokażę, bo to jest naprawdę śmieszne.
Coś takiego
Miłego pobytu w Smoczej Przystani.
od wieków co najmniej. Od kiedy sam Tiber Septim został wezwany, kiedy był jeszcze Talosem z Admoru.
Albo idziemy odebrać nagrodę, nie chce mi się pokazywać. No, smilo! Strażnicy mówią, że jestem smoczym dziecięciem? Aha. Nie. Tak. Nie było, wiesz? Nie. Wieśmak usłyszałem. <laughs> Wieśmak. Tak. To fajnie. A wiecie czemu tu smocza przystań? O, trollface. Dobra, pokażę wam teraz alchemię. Jak się zdejmuje zaklęcie. O, pójdę boso. Tak, zdejmij zaklęcie. Okej. Tego nie zniszczę, bo jest spoko. Zaklęcie mam takie i takie. Dobra, co za ten? Ehm, To. A, nie da się. Nie bardzo jeszcze ogarniam, ale może... Nie da się to. Nie da się. To. O, da się, jest. Odporne na porażenie. No to tarczy, proszę bardzo. Nie. Dobra, tarczę.
Powstańcie, dzieci cesarstwa! Talosa!
Dobra tam, patrzcie, teraz jestem boso. Jak mnie wystraszył typ. Tarcza. Nie mogę się doczekać Sniper Light.
Czy...
Jak znowu będzie mi ten napis na środku, to ja kurde nie wiem, co zrobię.
Na pewno? Proszę, chodź ze mną. Musimy porozmawiać na osobności.
Masakra. No nic. Mam remont w pokoju, to nie bardzo mogłem teraz nagrywać.
Więc pracujesz z nimi?
Eee, Fender.
Myślisz, że mnie to... A stracisz palce. Nie żartuję.
Merci.
Ja rozpłatam cię na dwoje. Nie trzeba było tu przyłazić.
Pozwólcie, że od czasu do czasu będę sobie jadał merci.
Kto by przypuszczał, że dasz radę?
Pozwolę ci wyjść. Tym razem.
Om nom nom. Właśnie. Merci za trzech widzów. Trzech. To będzie ta babka.
Tak?
O, jakież pyszne merci. Tak. Co to za grajek? Nie. A ja. O kurwa. Aaaa! Co ja robię? <laughs> Spokojnie! Spokojnie! Nie zabijaj, nie, nie poroz... Fendaru zabijecie. Ale przeszukam. Nie. Jaki debil ze mnie. Jaki debil.